Patrzysz na niego i czujesz ucisk. To nie jest miłość, to strach przed utratą czegoś, co nigdy nie było twoje. Modlisz się o jasność, ale w głębi duszy masz nadzieję, że Bóg potwierdzi to, co już zdecydowałaś, bo puszczenie Go oznacza zmierzenie się z pustką, a ty panicznie boisz się ciszy. Ile razy zignorowałaś ten niepokój, jego chłód, obietnice, które nigdy nie nadchodzą. Sposób, w jaki sprawia, że czujesz się mała, ale nazywasz to trudną miłością. Nie kochasz, negocjujesz z samotnością, wymieniasz swój spokój na okruchy uwagi i nazywasz to wiarą. Ale co, jeśli Bóg nigdy nie potwierdził tego mężczyzny? Co, jeśli wszystko, co nazywasz walką, to tylko upór przebrany za modlitwę? Co, jeśli to, o czym prosisz Boga, by naprawił? On chce, byś porzuciła. Samarytanka miała 5 mężów, była z szóstym. I wszyscy zawiedli. Ale to nie szósty ją uratował. To było spotkanie z tym, który widział, czego naprawdę potrzebowała. I nie był to kolejny mężczyzna. To była żywa woda, objawienie. Możesz dalej walczyć, albo możesz przestać, odetchnąć i zapytać: Boże, dlaczego tak upieram się przy czymś, co nigdy nie przyniosło mi pokoju? Jest coś, czego nikt ci nie powiedział o miłości. I kiedy zrozumiesz, wszystko się zmienia. Nie wszystko, co się zaczyna, zaczął Bóg. Nie wszystko, co boli, gdy puszczasz, miało zostać. Nauczono cię walczyć o miłość, nie poddawać się, wierzyć, że upór to wiara. Ale nikt nie nauczył cię różnicy między wytrwałością a duchowym upartym. Wytrwałość jest wtedy, gdy Bóg potwierdza, ale droga jest trudna. Upór jest wtedy, gdy wymuszasz coś, czego Bóg nigdy nie zatwierdził i nazywasz to próbą. Samarytanka nie zostawiła 5 mężów, bo była słaba, bo wierzyła, że następny będzie inny, że następny wypełni pustkę, że następny zobaczy w niej wartość, ale pustka pozostała, bo żaden mężczyzna nie został stworzony, by zająć miejsce Boga.
Została.
I tu przychodzi objawienie, które boli. Może Bóg nigdy nie prosił cię, byś trzymała tego mężczyznę. Może tylko czeka, aż puścisz, aby mógł ci dać to, co naprawdę przygotował. Bo gdy twoje ręce są pełne niewłaściwego, nie ma miejsca na właściwe. Przypowieści 4:23 mówi: przede wszystkim strzeż swego serca, bo z niego wypływa życie. Strzec serca nie znaczy je zamknąć. To chronić je przed połączeniami, które wyczerpują, manipulują, dezorientują. To powiedzieć nie temu, co cię opróżnia, nawet jeśli wygląda jak miłość. Nie tracisz, jesteś przekierowywana. Bóg nie zabiera ci czegoś, On zabiera ciebie z czegoś, z cyklu, który cię więzi, z iluzji, która cię oślepia, a ból, który teraz czujesz, to nie odrzucenie, to objawienie. Bóg odsłania to, co zawsze było złe, ale nie chciałaś zobaczyć, bo są rzeczy, które stają się jasne dopiero wtedy, gdy się kończą. I ludzie, którzy pokazują, kim są, Dopiero wtedy, gdy przestaniesz błagać, by zostali, nazywasz to porzuceniem, ale Bóg nazywa to wybawieniem, nazywasz to samotnością, ale Bóg nazywa to przygotowaniem. Samarytanka szła po wodę, sama, w środku dnia, pod palącym słońcem, podczas gdy wszystkie inne kobiety szły wcześnie rano, razem ukrywała się, bo dźwigać wstyd waży więcej niż dźwigać wodę. 5 zniszczonych małżeństw, szósty mężczyzna, który nawet nie był naprawdę jej, i całe miasto wiedziało, nie szła do studni rano, bo nie mogła znieść spojrzeń, szeptów, cichego osądu odpowiednich kobiet, więc wybierała upał, samotność, izolację. I właśnie tam Jezus na nią czekał. Nie w świątyni, nie wśród świętych, przy studni, w miejscu pragnienia, o godzinie, kiedy nikogo więcej nie było. Bo Bóg nie spotyka cię, gdy jesteś otoczona ludźmi. Spotyka cię, gdy jesteś sama, odsłonięta, bez maski, bez publiczności. I wiesz, co zrobił Jezus? Nie kazał jej kazania, nie osądził jej. Poprosił o wodę, rozpoczął rozmowę, a potem ujawnił wszystko, co ukrywała. Miałaś 5 mężów, a ten, którego teraz masz, nie jest twoim mężem. Nie powiedział tego, by ją zawstydzić. Powiedział, by wyzwolić, bo dopóki ukrywasz prawdę, prawda cię więzi. I wtedy następuje zwrot. Jezus nie zaoferował ulepszonego szóstego mężczyzny. Nie obiecał naprawić jej związków. Zaoferował żywą wodę. Coś, czego 5 mężów nigdy nie dało. Coś, czego szósty nigdy by nie dał. Spełnienie, które nie zależy od nikogo. Pokój, który nie pochodzi z zewnętrznej walidacji. Tożsamość, która nie jest budowana przez tych, którzy zostają lub odchodzą z twojego życia. Psalmy 37, 4, 5 mówią: rozkoszuj się Panem, a da ci to, czego pragnie twoje serce. Powierz Panu swoją drogę i zaufaj Mu, a On będzie działał. Wiesz, co to znaczy, kiedy przestajesz szukać pełni w ludziach i zaczynasz szukać w Bogu? On wyrównuje twoje pragnienia, zmienia to, czego chcesz, bo to, czego myślałaś, że potrzebujesz, to było tylko zamaskowane pragnienie. Samarytanka nie potrzebowała kolejnego mężczyzny, potrzebowała objawienia, kogoś, kto naprawdę ją zobaczy, nie przez ciało, nie przez użyteczność, ale przez duszę. I kiedy to się stało? Zostawiła dzban, pozostawiła wodę na ziemi i pobiegła do miasta, do tego samego miasta, które ją zawstydzało. Ale teraz nie miała już strachu, bo kiedy naprawdę spotykasz Boga, nie potrzebujesz już aprobaty nikogo. I może to właśnie dzieje się z tobą teraz. Bóg cię izoluje, zabiera cię z płytkich połączeń, oddala cię od tych, którzy cię tylko wykorzystują. Nie po to, by cię ukarać, ale by przygotować cię na najważniejsze spotkanie twojego życia. To, które zmienia wszystko, nie z mężczyzną, ale z nim. Jeśli ten film teraz dotyka twojego serca, Nie pozwól, by to przesłanie przeminęło. Zapisz się na nasz kanał, bo tutaj nie znajdziesz powierzchownych treści ani pustych słów. To miejsce, gdzie Bóg mówi bezpośrednio do twojej duszy, gdzie każdy film to objawienie, które może zmienić sposób, w jaki postrzegasz swoje życie, związki i Boży plan dla ciebie. Kliknij przycisk teraz i dołącz do tej rodziny, która szuka prawdy, uzdrowienia i prawdziwej transformacji. Bóg nigdy nie marnuje bólu, nie pozwala na cierpienie z okrucieństwa. Pozwala, bo oczyszcza coś w tobie. Łamie wzorce, o których nie wiedziałaś, że masz. Oczyszcza przekonania, które cię więziły. Przygotowuje cię na coś, co wymaga innej wersji tego, kim jesteś teraz. Samarytanka nie dotarła do tej studni przypadkowo. Została tam zaprowadzona przez zmęczenie, przez pragnienie, przez wstyd, który ją izolował. I to właśnie ta izolacja przygotowała ją na spotkanie z Jezusem. Gdyby była otoczona ludźmi, nie zatrzymałaby się, by słuchać. Gdyby była rozproszona zewnętrzną walidacją, nie zauważyłaby głosu Boga. Ale tam, sama, odsłonięta, bez niczego więcej do ukrycia, usłyszała. A objawienie, które przyszło, nie było łagodne, było ostre, ale było wyzwalające. Izajasza 43, 18, 19 mówi: nie pamiętajcie dawnych rzeczy, nie rozważajcie rzeczy rzecz nową, teraz wyrasta.
Oto ja czynię minionych,
Czyż jej nie dostrzegacie? Bóg nie naprawia starego, tworzy coś nowego, ale do tego musisz puścić to, co już umarło i tu właśnie boli, bo puszczenie nie jest łatwe. Przyzwyczaiłaś się do tej osoby, do tej dynamiki, do iluzji, że kiedyś będzie lepiej, ale Bóg nie jest w kiedyś. On jest teraz, a teraz wymaga, byś wybierała między komfortem znanego, a obietnicą nowego, co cię rani, a zaufaniem temu, co On przygotował.
między trzymaniem tego.
Między żebraniem okruchów, a czekaniem na ucztę. Myślisz, że tracisz czas, że powinnaś już być uporządkowana, że wszyscy wokół ciebie idą do przodu. Tylko nie ty. Ale Bóg nie mierzy czasu tak jak ty. Nie liczy lat, liczy transformację. I podczas gdy frustrujesz się, że wciąż jesteś uwięziona w tym bólu, Bóg wyrywa z ciebie coś o wiele głębszego niż ten mężczyzna. Wyrywa potrzebę zewnętrznej walidacji. Przekonanie, że masz wartość tylko wtedy, gdy ktoś cię wybierze. Strach przed samotnością, który sprawia, że akceptujesz cokolwiek. To nie jest szybki proces, bo nie jest powierzchowny. Bóg nie tylko usuwa osobę z twojego życia, odbudowuje sposób, w jaki siebie postrzegasz, sposób, w jaki kochasz, sposób, w jaki wybierasz. A kiedy ten proces się skończy, Nie będziesz już błagać nikogo, by został. Nie będziesz już negocjować swojego spokoju za uwagę. Nie będziesz już mylić przywiązania z miłością, bo w końcu będziesz wiedzieć, kim jesteś i zrozumiesz, że Bóg nigdy nie zabrał ci czegoś dobrego. Uwolnił cię od czegoś, co miało cię zniszczyć. Teraz nadchodzi część, która wszystko zmienia. Prawda, którą musisz usłyszeć. Nie głową, ale sercem, bo ta prawda zaboli, zanim uzdrowi, ale uzdrowi na zawsze. Nie cierpisz, bo Bóg cię porzucił. Cierpisz, bo kocha cię zbyt mocno, by zostawić tam, gdzie jesteś. Widzi to, czego ty nie widzisz. Wie, kim ten mężczyzna stałby się w twoim życiu, ile by z ciebie wyssał, jak bardzo opóźniłby prawdziwy cel, jaki dla ciebie ma. Samarytanka miała 5 mężów, 5 prób wypełnienia pustki, która nie miała być wypełniona przez żadnego mężczyznę. Każdy coś obiecywał, każdy zawiódł i każda porażka przybliżała ją do spotkania, które naprawdę się liczyło, z Jezusem. Ale dotarła tam tylko dlatego, że przestała próbować, bo przestała wymuszać, bo zaakceptowała izolację. I w tej ciszy Bóg w końcu mógł przemówić, bo kiedy krzyczysz, błagasz, negocjujesz, nie słyszysz. Słyszysz tylko desperację własnego głosu. Wiesz, jaki jest ukryty cel tego bólu? Nie chodzi tylko o uwolnienie cię od niego. Chodzi o uwolnienie cię od wersji siebie, która akceptuje okruchy. Od wersji, która błaguje godność za uwagę, która nazywa emocjonalną zależność miłością.
Która negocjuje.
Bóg zabija tę wersję. I każda śmierć boli, ale to jedyny sposób, by się odrodzić. Nie możesz się przemienić, trzymając to, co cię utrzymuje małą. Nie możesz rosnąć, jeśli dalej akceptujesz to, co cię pomniejsza. Więc Bóg zabiera, a ty nazywasz to okrucieństwem. Ale to miłosierdzie ratuje cię przed przyszłością, której nie widzisz, przed zmarnowanymi latami, przed głębszymi ranami, przed wersją siebie, która pewnego dnia obudziłaby się i już by siebie nie poznała. Przypowieści 4:23 już cię ostrzegły. Przede wszystkim strzeż swego serca, bo z niego wypływa życie. Strzec serca nie znaczy je zamknąć. To chronić, to powiedzieć nie, to odmówić połączeniom, które wysysają życie, jakie Bóg w tobie umieścił. Samarytanka przechowywała wstyd. Przechowywała iluzję, że następny mężczyzna będzie inny, ale kiedy przyszedł Jezus, nie przechowywała już niczego.
Przechowywała sekrety.
Puściła, zostawiła dzban i pobiegła opowiedzieć, co odkryła. Nie odkryła lepszego mężczyzny. Odkryła, kim jest córką, widzianą, kochaną. Nie dlatego, że ktoś został, ale dlatego, że Bóg nigdy nie odszedł. I może to właśnie Bóg próbuje ci teraz pokazać, że nie potrzebujesz męskiej walidacji, potrzebujesz boskiego objawienia. Nie potrzebujesz kogoś, kto cię wybierze. Musisz pamiętać, że już zostałaś wybrana, zanim się urodziłaś. Izajasza 43:19 obiecuje: oto ja czynię rzecz nową, Teraz wyrasta, czyż jej nie dostrzegacie? Nowe już się zaczęło, ale nie zobaczysz, jeśli będziesz dalej patrzeć wstecz. Jeśli będziesz próbować reanimować to, co Bóg zabił. Jeśli będziesz nazywać wiarą to, co jest tylko strachem przed samotnością. Puść oddech i zaufaj, że to, co Bóg zabrał, by cię uwolnić.
Było po to,
A to, co przyniesie, będzie w miarę twojego uzdrowienia, nie twojego braku. Hej, jeśli się rozkojarzyłaś, wróć tu teraz ze mną i zwróć na to uwagę, bo to jest najważniejsza część całego tego filmu. Nie jesteś porzucona, jesteś wyrównywana. Bóg o tobie nie zapomniał. Oddzielił cię, wyjął cię z nurtu, bo nie zostałaś stworzona do życia na powierzchni. Podczas gdy inne kobiety akceptują cokolwiek, byle nie być samotne, ty jesteś przygotowywana na coś innego. Na miłość, która nie negocjuje, na połączenie, które nie wyczerpuje, na cel, który nie zależy od zewnętrznej walidacji. A to wymaga, byś była inna, byś przeszła przez pustynię, przez którą one nie przeszły. Samarytanka nie została uzdrowiona w tłumie, została uzdrowiona w izolacji. W momencie, gdy przestała szukać w mężczyznach tego, co tylko Bóg mógł dać. A kiedy to zrozumiała, wszystko się zmieniło. Nie musiała już więcej żebrać o uwagę, stała się świadkiem. I to właśnie Bóg robi z tobą teraz. Nie karze cię samotnością. Uzdrawia cię z emocjonalnej zależności. Uwalnia cię od potrzeby bycia wybraną przez kogoś, bo już zostałaś wybrana przez Niego, zanim się urodziłaś, zanim popełniłaś błąd. Psalmy 37, 4, 5 to nie tylko piękny werset, to dosłowna obietnica. Rozkoszuj się Panem, a da ci to, czego pragnie twoje serce. Kiedy przestaniesz szukać w ludziach tego, co tylko Bóg może dać, On wyrównuje twoje pragnienia. Zmienia to, czego chcesz, bo to, czego myślałaś, że potrzebujesz, było tylko objawem większego pragnienia. Nie jesteś spóźniona, jesteś budowana. Nie zostałaś odrzucona, zostałaś przekierowana. Nie straciłaś czasu. Zyskałaś jasność, a kiedy Bóg skończy to dzieło w tobie, nie będziesz już akceptować okruchów, nie będziesz już mylić przywiązania z miłością, nie będziesz już negocjować swojego spokoju za towarzystwo, bo w końcu będziesz wiedzieć, kim jesteś i nikt już nie będzie w stanie cię przekonać inaczej. Dotarłaś aż tutaj i to już coś o tobie mówi. Mówi, że się nie poddałaś, że nawet ze złamanym sercem wciąż szukasz odpowiedzi, że nawet w bólu wciąż wierzysz, że Bóg ma ci coś do powiedzenia. I ma. Pytanie, które otworzyło ten film, brzmiało: Boże, dlaczego tak upieram się przy czymś, co nigdy nie przyniosło mi pokoju? A teraz znasz odpowiedź. Bo próbowałaś wypełnić ludźmi to, co tylko Bóg może wypełnić. Bo pomyliłaś samotność z porzuceniem. Bo uwierzyłaś, że potrzebujesz kogoś, by być kompletną. Ale Samarytanka nauczyła cię czegoś. Miała 5 mężów i żaden jej nie uzupełnił.
Aż przyszedł Jezus i nie zaoferował małżeństwa, zaoferował żywą wodę. Coś, co nigdy więcej nie sprawi, że będzie spragniona. I to właśnie Bóg oferuje ci teraz, nie lepszego mężczyznę, ale nową tożsamość, nie naprawiony związek, ale odbudowaną duszę. Serce, które nie zależy już od zewnętrznej walidacji, by wiedzieć, kim jest. Izajasza 43:19. Obiecał: teraz ja czynię rzecz nową i już wyrasta w tobie.
Oto ja wyrasta.
Po prostu tego nie dostrzegasz, bo wciąż patrzysz wstecz, ale Bóg wzywa cię do przodu, do nowego, do tego, co przygotował od zawsze. Więc dziś, tutaj, teraz decydujesz, będziesz dalej wymuszać to, co Bóg już zakończył? Czy puścisz i zaufasz? Będziesz dalej żebrać o okruchy? Czy poczekasz na ucztę? Bo to, co Bóg ma dla ciebie, nie mieści się w półprawdzie. Jeśli to przesłanie dotknęło twojego ducha, jeśli poczułaś, że Bóg mówił bezpośrednio do ciebie, zapisz się na nasz kanał.
Pół uwadze, pół miłości.
To nie jest tylko kolejne miejsce z powierzchownymi treściami. To miejsce, gdzie złamane dusze znajdują uzdrowienie, gdzie zagubione serca znajdują jasność, gdzie Bóg mówi prawdę, która wyzwala. Dołącz do tej rodziny, która szuka prawdziwej transformacji, nie iluzji. Kliknij teraz, a dla ciebie, która dotarła do końca tego filmu, ogłoś w komentarzach: puszczam to, co nie jest moje i ufam temu, co Bóg przygotował. To nie jest tylko zdanie, to duchowy pakt, a kiedy ogłaszasz to z wiarą, Bóg porusza niebo i ziemię, by potwierdzić. Pokażę ci, że koniec, którego się bałaś, był tylko początkiem tego, co zawsze chciał ci dać.